Cześć kochani, z tej strony Janek. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka. Generalnie rezygnuję z tej deski. Ładnie wygląda, ale tutaj nie mam jak zmiatać, brud by się zbierał. Z kolei w ten sposób też niezbyt ciekawie. Muszę to po prostu na wymiar, bo nie miałem aż takiej dużej. Na wymiar coś takiego będę musiał zrobić, ale to później. Dzisiaj plan jest taki, żeby tutaj zaprojektować i wykonać taką jakąś szufladę wysuwaną, żeby tutaj wysuwała się do tego momentu kuchenka, żebym tu gotował i tutaj, żeby był przewiew, żeby po prostu no nie robiła się wilgoć w aucie. Także biorę miarkę i robię szybki projekt. Odtąd dotąd przyjmijmy 30 cm i tutaj, żeby mi nic nie przeszkadzało, przyjmijmy 40. 30 na 40. Tak wygląda moja kuchenka. Jak widzicie, 40 cm jest jeszcze zapas, a w ten sposób 30 jest praktycznie na styk. I mam dwie takie prowadnice, już Wam pokazuję, jak one działają. Są to takie prowadnice, tutaj są łożyska w środku i wysuwają się w ten sposób, jest blokada, chowają, w drugą stronę też mogą tak się wysuwać. No i generalnie o to mi chodziło. I teraz tak, tutaj tymi miejscami przykręcę do jakby szafki, a tutaj na tych elementach będzie sklejka, czyli będzie to tak wyglądało. Jedna prowadnica będzie tak przykręcona, druga w ten sposób. Będzie zrobione optymalne, takie po prostu prostokątne, można powiedzieć, ala taka wnęka. No i w ten sposób to jakiś uchwyt i czy rączka i bez problemu będę chował i wyciągał kuchenkę. To jest dość wytrzymałe, wytrzymuje kilka kilogramów, także bez problemu. No i prosta rzecz, 14 zł, czy ile tam za to zapłaciłem. No i będzie no rewelacyjny system, to mi się strasznie podoba. Jeszcze zobaczę, jak to w aucie będzie wyglądało. Wyobraźcie sobie tutaj mniej więcej, może troszkę wyżej, bo nie ma znaczenia, nie musi to być wysoko, bo nad tym będzie kuchenka. Chyba że zrobię wyżej, a na dole będzie schowek jakiś. To też mogę w ten sposób. Ale tu generalnie będzie mi się, im niżej, tym wygodniej będzie mi się gotowało. I tak wygląda przed rozsunięciem. No a tak będzie po rozsunięciu, czyli dokładnie to, czego tutaj... O, drzwi jeszcze kawałek mogę ten. Dokładnie tego oczekiwałem. Prowadnica, pyk. I tutaj Drugi element będzie gdzieś w ten sposób, więc nie ma problemu. Ja sobie dam radę tutaj usiąść i tutaj jajecznice, jakieś rzeczy, bez problemu da się gotować. Niestety wysiadł mi prąd, ale i tak coś nagram. To ma 40,5 cm, także dwa kawałki będą 40,5 na 12, 12 wysokości. Biorę poprawkę na centymetrową sklejkę i żeby troszeczkę minimum centymetr luzu było. Później 30 na 12 to jest minimalna tutaj wielkość między dwoma prowadnicami, żeby było takie raz, dwa potrójne pudełeczko. I dalej 30 na 40,5 to jest przykrywka, górny poziom, żeby zasłonić. I 33 na 28. Dlaczego na 28? Z tego względu, że 30 będzie pomiędzy prowadnicami, a prowadnica ma centymetr, także odchodzą 2 cm to 28, a 33, bo dokładnie odtąd dotąd jest 33 i to jest idealny wymiar na kuchenkę. Także mam wymiary, wiem co przyciąć, tylko teraz muszę poczekać, aż będzie prąd. Akurat mi jeszcze zostały 4 kawałki sklejki, także mam nadzieję, że z tego uda mi się zrobić wszystko, co tu potrzebuję. Prosta szyna, miarka, długopis 40,5 na 12. Tutaj mam z tych dwóch fragmentów, tutaj mam 40,5 na 30, tutaj 33 na 28 i tutaj ostatnie 30 na 12. Także udało się. Ten fragment jeszcze mi zostanie na co innego. Jestem mega zadowolony, bo z jednej grubości i to z jednego rodzaju była sklejka bardzo dobra. Ona jest po prostu w stanie, kurde, światło kiepskie, w stanie jest perfekcyjnym. Będzie bardzo ładnie pomalowana bajka. Prąd wrócił, idę ciąć. Postanowiłem ciąć w altanie, no bo tam mokro, tutaj nie chcę robić syfu przy Doblo, wiecie. Także robię tu chwilę porządek i tutaj będę przecinał te sklejki. Od razu dałem nowy brzeszczot, no bo chcę bardzo precyzyjnie przyciąć, a stary mógłby trochę mi pokrzywić.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dobra, mam te 5 elementów, nawet za bardzo nie nabrudziłem. Przeszlifuję ranty i biorę się za porządek i dalej będę kręcił całą konstrukcję. Generalnie wszystko ładnie, pięknie, ale nie wziąłem jednej rzeczy pod uwagę.
Widzicie? Tych 2 centymetrów, że ta musiała być szersza, żeby i na tej sklejce być, i na tej. Także ona wchodzi bezpośrednio w ten sposób. A tak nie chcę, bo chcę na tym coś kłaść, więc to ma być wytrzymałe. No także muszę przyciąć. Na szczęście z tego kawałka mam jeszcze materiał, także no takie niedopatrzenie. Na szczęście przestało padać, więc tutaj szybko przytnę, dałem podkładki, żeby nie ubrudzić sklejki. Tak się zastanawiałem o kolejności skręcania tych prowadnic z tym. Ok, teraz będzie precyzyjna robota. Ustawiam sklejkę w ten sposób. Prowadnica idzie tak. I tutaj będę nawiercał bardzo cieniutkim wiertłem. I później takie wkręty do drewna, też cieniutkie w wielu miejscach i powinno bardzo dobrze trzymać. Przykręciłem dwa skrajne i wziąłem pędzelek, żeby tutaj z pyłu zaraz, bo to muszę trzymać w czystości, żeby tych łożysk kulkowych nie rozwalić, nie zanieczyścić. Fajnie to wygląda, równiutko, bardzo ładna sprawa. Tak to wygląda. Dałem generalnie tutaj co drugi, a na początku, gdzie będzie największe obciążenie tutaj i przy końcu po dwa wkręty trzyma się to naprawdę bardzo dobrze. Myślę, że więcej wkrętów nie potrzeba. A oczywiście zapomniałem, że jak przesunę tą szynę, <laughs> to że jeszcze tutaj jest koniec. Także jeszcze jeden na wzmocnienie i biorę się za drugą stronę. Jedna część zrobiona, wszystko to elegancko chodzi, a pokażę Wam nawet tak ze statywu. W ten sposób będzie się wysuwało elegancko. Tylko tu mi się nie podoba, że trzy otwory, także dowiercę jeszcze ze trzy wiertłem do metalu. Mogłem to zrobić wcześniej, aczkolwiek teraz bez problemu w ten sposób trzymając sobie poprzewiercam. No bo tutaj mniejsze wkręty pójdą do sklejki, żeby jej po prostu nie przewiercić na wylot. No i bardzo fajnie. To mi się podoba, bo bardzo dużo mierzenia, ale precyzja wykonania myślę, że bardzo spoko. Szczególnie tutaj te końcówki idealnie. Użyję wkrętów do metalu z tego względu, że jak schowam tutaj łepek, to bardzo duża powierzchnia tutaj ciągnie za blachę i kompletnie nie przeszkadza. O, tu akurat nie mam ruchu, o. Nie przeszkadza taki łepek, także no musi być w ten sposób wykonane. Już nawierciłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć otworów. Przesuwam tą szynę w tamtą stronę i kolejne raz, dwa tutaj wzmocnione i trzy. I to będzie już na pewno bardzo dobrze się trzymało. Tu zapomniałem, że są dwa, także to nie przeszkadza. Zobaczę tylko, czy jak włożę tutaj tego wkręta, to czy szyna nie będzie blokowana w żaden sposób. W zasadzie w ogóle nie przeszkadzało, ale było słychać taki kurde mikrodźwięk, także wziąłem taki mały metalowy przedmiot, położyłem szynę w ten sposób śrubę, kilka razy młotkiem, potem rozwierciłem i teraz nic nie przeszkadza. W zasadzie te otwory mogłyby być niezbyt równe, wiecie, w stosunku do tych, ale ja mierzę każdy otwór i robię identycznie, bo chcę zachować tutaj symetrię. Kolejnym etapem będzie zmierzenie odrobinkę. Dam do góry po prostu, żeby po ziemi się nie suwało. Albo zobaczę, czy w takiej pozycji w ogóle to nie blokuje, bo może w takiej, może ciut wyższej, zaraz zobaczę. Wziąłem prosty kawałek blatu ze sklejki. Zachowałem tu środki czystości, ostrożności przed czystością, <laughs> bo tutaj ostrożności przed brudem w zasadzie. Wszystko pędzelkiem kilka razy, no bo już jak przykręcę, to będzie gorszy dostęp, także ostatnie porządki. No i biorę się powolutku za przykręcanie w ten sposób. Zrobiłem test, niestety w praktyce blokują te śruby. Sprawdziłem z takimi, te nie blokują, więc muszę użyć tych, <laughs> ale niestety nie mam krótkich, więc muszę je przyciąć szlifierką kątową, trochę naostrzyć. No, trochę się pobawię. Ojejku, z tymi śrubami się namordowałem, ale dobrze, że uciąłem, bo ta końcówka to tak naprawdę jest, żeby przewiercić drewno, tak? Przewiercić, żeby po prostu się przebiła, a tak naprawdę tutaj miałem sam gwint elegancki, także myślę, że to no, mocniej będzie trzymać. Tu mi nic nie powychodziło, tutaj po starych wkrętach dziurki, tutaj w trzech miejscach to będzie od strony ściany, nie będzie tego widać. Już po prostu nie mam materiału na kolejne takie cięcia. No to nie przeszkadza. I już wam pokazuję, jak to chodzi pięknie. A więc to muszę przetrzymać. Pyk. Pyk się blokuje. Tu jak będzie kuchenka, no to z kuchenką tak to będzie wyglądało. No mistrzostwo wszechświata. Z tyłu zapomniałem o prowadnicach, także musiałem tutaj w rancikach poprzycinać. No i słuchajcie, zaraz przewiercam, tylko wezmę tutaj taśmę, żeby mi nie rozwarstwiło drewna. No i kurczę, już zaraz będzie wszystko zrobione.